W zwykłym szeregowym domu w Londynie, pewnej nocy tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku otworzyły się wrota piekła, a życie rodziny Hodgsonów na zawsze zamieniło się w koszmar. Zaczęło się od szeptu, od dziecięcego strachu. Dwie małe siostry płakały, że ich łóżka podskakują w ciemności. Nikt im nie wierzył, aż pewnej nocy, na ich oczach, ciężka, dębowa komoda sama przesunęła się przez pokój. To był dopiero początek. Wkrótce domem zawładnął chaos. Lodowaty chłód, przedmioty latające w powietrzu i to przerażające, rytmiczne pukanie, dochodzące zza ścian. Byli tak zdesperowani, że wezwali policję. Funkcjonariuszka, która przyjechała na miejsce, zamarła z przerażenia, gdy na jej oczach pusty fotel uniósł się i zawisł w powietrzu. Ale prawdziwy horror miał dopiero nadejść. To coś weszło w jedenastu lat Janet. Z jej ust zaczął wydobywać się nieludzki, chrapliwy głos starego mężczyzny. Głos, który twierdził, że jest duchem zmarłym w tym domu. Głos, który do dziś można usłyszeć na oryginalnych nagraniach. Setki zdjęć, godziny nagrań. Najsłynniejsi badacze zjawisk paranormalnych na świecie. I do dziś nikt nie ma pewności, czy to wszystko było tylko okrutnym żartem przerażonych dzieci, czy może tamtej nocy w Enfield coś naprawdę przeszło na naszą stronę i nigdy nie odeszło?